Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszym Face Rogue'iem. A bez zbędnego gadania przechodzimy do gry. Mamy rangę 18, dwie gwiazdki wbite. Myślę, że dzisiaj uda nam się dobić do 16. 16, tak. Jeśli uda nam się 3 wygrane zrobić, to powinno być ok. Dobrze, moi drodzy, mamy godnego przeciwnika. Zobaczymy, kto to będzie. A Rexxar. No, jeśli chodzi o win ratio z Face Rexxarem,
Zachowaj czujność.
to powinno być całkiem ok. Rozdanko może być. Może być. Na pierwszą turę mamy Bukaniera, a w drugiej turze prawdopodobnie Hero Power. No i nasz Rexxar będzie teraz karmą dla ryb. Okej. Dzisiaj mamy poniedziałek, późny wieczór. Sporo roboty miałem. I o proszę. Całkiem dobre top decki tutaj idą. I po prostu nagrywam teraz bezpośrednio na wtorek odcinek. Ok, tutaj w twarz bukanierem i tyle. I tyle. W kolejnej turze prawdopodobnie gobliński fryzuromat. Chyba że dojdzie nam jakaś karta za 0. Ale raczej wątpię. O, nasz Hunter nie ma co zagrać. Nam jest to zdecydowanie na rękę. Co więcej, możemy sobie zaatakować w twarz.
No to do roboty.
Do tego możemy dograć kolejne Hero Power. Zagrać jeszcze Majtka. No i tutaj zdecydowanie cały czas w twarz. Tylko jestem ciekaw właśnie, co ten Hunter kombinuje, bo... Aha, spuszczenie psów. No to to mu wyszło, muszę przyznać. Ale traci dość mocne zaklęcie na rzecz dwóch naszych stronników. My natomiast spokojnie tutaj możemy sobie naładować naszą broń.
No to do roboty.
I cały czas tutaj atakować. Na razie wypatroszenia nie rzucam, ponieważ on może zagrać jakiegoś taunta, więc wtedy wypatroszenie by się przydało. Co więcej, chcielibyśmy jeszcze jakoś aktywować naszego agenta WW i może być też taka sytuacja, że rzucimy najpierw wypatroszenie albo no zobaczymy. Chyba najpierw agent WW i potem wypatroszenie. No coś mu chyba nie idzie tutaj. Naszemu Face Hunterowi. Broń sobie zniszczymy. Do tego dorzucimy jeszcze 2 punkty obrażeń. I atakujemy wszystkim, co mamy. Nasz Hunter ma już tylko 7 punktów życia, więc w kolejnej turze powinniśmy go zabić. No nie wiem, co on tutaj mógłby zagrać. No śluzożer. Śluzożer by nas troszeczkę spowolnił, ale Hunter się w to już nie bawi. Okej. Pierwsza gra za nami. Tak jak widzieliście, walki z Hunterem nie sprawiają nam żadnego problemu, ponieważ Face Rogue jest troszeczkę szybszy od Huntera. A jest troszeczkę szybszy i jeśli mamy dobre tam dojście do kart, tak, dobre rozdanie, to znacznie go wyprzedzamy. No i trzeba wiedzieć, tak, w których momentach się tam tradować. On musiał zużyć spuszczenie psów na zabicie zaledwie 2 kreatur, bo potem nie miałby w ogóle czasu na zagrywanie tej karty. A nawet jeśli by miał, no to niewiele mu to dało. Natomiast Mag bardzo ładnie kontruje tego Face Huntera ze względu na swoje Hero Power i to, że mamy kreatury, które mają z reguły właśnie jeden punkt życia, który ginie od tego Hero Power. No i jeśli chodzi o Mech Mage'a, no to mamy te wkurzotrony, które zabijają nam te kreatury. Wypatroszenie. Dobra, wypatroszenie sobie odrzucimy. Polujemy na bukaniera. No, mamy ogłuszenie, więc nie jest źle. No, dwa ogłuszenia może być trochę za dużo.
A no my co, zagramy tego majtka i tyle. On ma co prawda coina i może po prostu go użyć i użyć Hero Power. O, to mógł być błąd z mojej strony. Ale przynajmniej nie ma już coina. A my na trzecią turę i tak nie mamy co zrobić, więc tutaj spokojnie atakujemy w twarz i czekamy na jego ruchy.
No to do roboty.
Teraz w trzeciej turze możemy zagrać Hero Power plus... O Jezu. Plus zabójczą truciznę. Przydałoby się nam zniszczenie broni. Zagramy w ten sposób. Doładujemy naszą broń. I tutaj atak. Atak i cały czas potrzebujemy zniszczenia broni. Bo on teraz jak zagra mecha, to będziemy w sporych tarapatach. W sumie możemy zagrać w ten sposób. I postarać się go spowolnić. Postaramy się go spowolnić. Co prawda na dłuższą metę to jakoś nie zadziała, ale daje nam to odrobinę czasu. Bo teraz już mamy czwartą turę, no zbliżamy się już do piątej tury, gdzie może wejść śluzożer. No mamy jeszcze jedno ogłuszenie, ale to jest za mało. Okej, on tutaj... Kurde, no ma tego wkurzotrona. A dobrze, że on nie zamroził nas, bo możemy jeszcze zadać jakieś punkty obrażeń.
Dobre zagranie.
On tutaj nie jest za dobrze. Dobierzmy sobie kartę.
Nie mogę tego zrobić.
No, nie najlepiej. Nie najlepiej, wam powiem. A 22 do 18, jeśli chodzi o stan zdrowia. A my tutaj nie mamy jakichś dobrych rozwiązań.
No właśnie takie taunty zwykłe, nawet 1 na 2, tak, to no udupiają nas w dużej mierze, bo nie jesteśmy w stanie się ich pozbyć, tak, a zabijają nasze kreatury. No, także tutaj raczej będzie przegrana. Ciekawe. No ale teraz w kolejnej turze, jeśli nie dobiorę, nie wiem, agenta WW? Nie. Muszę go zabić. Muszę go zabić, bo inaczej on zabije mnie, ale no mam 2 punkty życia i 1 punkt życia, więc nie wierzę, żeby on nie miał jakiegoś zaklęcia na ręku, które może mnie dobić. Jakiś fireball czy cokolwiek. Chociaż w sumie teraz zniszczenie broni nie byłoby złe. No dobra. Prawda, to jest zdecydowanie za mało, ale mogę dograć stronnika, żeby drugiego Daily Questa zrobić. O.
No to do roboty.
Dobra, no niestety, ale tu się nie udało.
Dobre zagranie.
Dlatego poddajemy się i przechodzimy szybko do kolejnej gierki. Rogue'iem bardzo szybko gra się ta partię, więc tutaj myślę, że w tym odcinku będziemy w stanie nagrać 4 walki. No teraz ile jest? O, 12 minuta dopiero, więc spokojnie jeszcze dwie rozgrywki możemy sobie nagrać. 5 to będzie za dużo.
Och, wybaczcie dzisiaj mój taki brak entuzjazmu, ale tak jak mówiłem, sporo roboty i jestem tak troszeczkę, troszeczkę zmęczony. W weekend też nie miałem czasu na nagrywanie, bo po pierwsze właśnie Gregion mi się popsuł, powiedzmy, i nie chciał nagrywać, a po drugie, no wiecie, 1 listopad, latanie po cmentarzach i takie tam. Dobra, co tutaj mamy? Załogowego szatkownika sobie odrzucimy. Wachlarz ostrzy i majtek. Dobra, to zostawimy. Mamy krok w cień, ok. Bukanier. Bukanier byłby całkiem przydatny. Mam nadzieję, że nie jest to jakiś mech mage kolejny. Mamy olejek osełkowy. To jest całkiem ciekawe. Tutaj wrzucimy sobie tego majtka, ponieważ on nie ma coina. Jezu, ale jestem głupi. Coina nie ma, ale ma drugą turę i dwa many. Och, nie powinienem chyba dzisiaj nagrywać. Naprawdę nie powinienem. Teraz nie zaatakujemy. W kolejnej turze możemy zagrać fryzuromata. Tak, możemy zagrać fryzuromata i do tego... Chociaż... Zagrajmy w ten sposób. Może trochę pochopnie tego majtka rzucam, bo w kolejnej turze
No to do roboty.
mógłbym zagrać olejek, ale teraz będę mógł zadać więcej obrażeń, bo będę mógł cofnąć sobie tego fryzuromata. On będzie wtedy kosztował chyba 0. Tak? Aha. To nie. To Ojej, zostawił mi go, to super. Okej. To zagrajmy w ten sposób. Zagramy teraz w twarz. Cofniemy go na rękę. Zagramy go znowu za 0. Dogramy olejek i zaatakujemy za 12 w twarz.
No to do roboty. Zaraz dokonać wyboru.
No i okej. Nasz mag ma teraz 14 punktów zdrowia. Tylko że my nie mamy kart teraz na ręku. Co jest dość problematyczne. Kurde, abym się śmiał, jakby ten... A jakby nie trafił tego majtka. A ten śniegoczłap. Tego śniegoczłapa trzeba się pozbyć. Najpierw dobierzmy sobie kartę. Ok, drugi sap. Tutaj przygotujemy sobie broń. Mam nadzieję, że no przez dwie najbliższe tury raczej nas nie zabija, ale ten śniegoczłap i ten bardzo mocno nas zwalniają. Uła. No, tak jak wcześniej wspominałem, mag jest bardzo mocną kontrą. No i tutaj, co tu możemy zrobić? Możemy sobie cofnąć tego. Możemy zabić Taunta.
Załatwię go na cacy.
Tylko że 4, 7. On i tak nas zabija. Dobra. Ile jest? 6, 4, 7, 8. Tak, on nas zabija. Więc tutaj się szybko poddamy.
Poddaję się.
No, tak jak mówiłem, win ratio z magiem jest bardzo niskie. Freeze Mage jeszcze ok, ale Mech Mage po prostu nas tak blokuje. Zwykły śniegoczłap po prostu nas tak spowalnia, że się w głowie nie mieści. Okej. Jeszcze jedna partia. Ile jest? O, prawie 20 minut to tak w 25 minutach myślę, że powinniśmy się zmieścić. Złote karty można odczarować. Otrzymasz w ten sposób mnóstwo pyłu. No super. Dziękuję za informację. No co jest? Serio? 3 walki, 3 razy mag.
Prosisz się o lanie. Zachowaj czujność.
Ech. Dobra. Spróbujemy. Albo niech on zostanie. Spróbujemy z taką ręką. Spróbujemy z taką ręką. Teraz nic nie zagramy. Żmij many. No okej. Atakować.
No to do roboty.
Możemy zaatakować tego. A w kolejnej turze, jeśli on teraz coś wystawi, to możemy zabić, znaczy poświęcić majtka i dograć wtedy albo wypatroszenie, albo zrobimy tak. Poświęcimy majtka I przygotujemy sobie broń na kolejną turę. I w kolejnej turze będziemy w stanie dopakować tą broń i jeszcze zadać dwa obrażenia od agenta WW. I to brzmi jak plan. I tak też zagramy.
Załatwię go na cacy.
On już nie ma jednego pocisku lodu,
No to do roboty.
więc mnie to cieszy. W kolejnej turze możemy zagrać. Co my możemy zagrać? Uła. Nie no, tego wypadałoby się pozbyć, bo on tutaj może siepę zrobić. Jezu! W razie czego żarzyciel też w dość mocny sposób nas kontruje, ponieważ mamy sporo kreatur, które mają po jeden punkt życia i żarzyciel je po prostu zabija. Dlatego tutaj dobierzemy sobie karty i zabijemy żarzyciela.
Gotowe.
A teraz będziemy liczyć na to, że on nie będzie miał jak zabić tej wyroczni światło zimnych. No. Co zagrasz teraz? Co zagrasz? Ja pierdzielę. Nienawidzę, po prostu nienawidzę grać z magami. Tą talią.
Będziesz karmą dla ryb.
Dobra. Będziesz karmą dla ryb. Tutaj masz w twarz. Tutaj. Kurde, złabrze się, cholero.
Załatwię go na cacy.
Tutaj kolejne dwa punkty obrażeń. I robimy sobie broń 2 na 2.
Gotowe.
No dobra, mamy szóstą turę. O! Ciekawe. Co za kartę dostaniemy? Przyzwij 3, 4 albo 5 murloków. Ciekawe. No kur... W sumie nie powinienem tutaj, nie wiem, przeklinać czy coś, ale no jest po prostu masakra jakaś. To jest po prostu masakra. To, co się tutaj dzieje. A szczerze... Jak znam życie, on teraz w siódmej turze ma Flame Strike'a. Jestem tego pewny.
No to teraz dokonać wyboru.
To jest 100%, nie? 100%, że on ma Flame Strike'a. Jestem tego stuprocentowo pewny. To nam daje jakieś szanse. Chyba że zagra jakieś, nie wiem, mrożenie czy coś. Jeśli nas teraz nie zamrozi, to raczej to wygramy. <laughs> Ale naprawdę, 3 walki pod rząd z magiem, tą talią i po prostu człowiek jest tak wnerwiony. Nie wyobrażacie sobie. A, dobra. Teraz policzmy manę. 4, 7. Ok. Powinno starczyć. Czyli gramy gnoma, gramy zimną krew, gramy drugą zimną krew, gramy wypatroszenie, W twarz.
No to do roboty.
I w twarz. I zejdź mi z oczu. Magu, zejdź mi z oczu. Dajcie mi jakieś innych przeciwników, bo po prostu żygać się chce. Po walce z takim magiem, nie? Naprawdę. Dobrze, moi drodzy, jest 27 minut. Myślę, że wystarczy. Tak, 4 walki rogiem można sobie nagrywać spokojnie. O, parę zaklęć nam wpadło. Dobrze, moi drodzy, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również moje inne filmy na kanale. W tym odcinku to wszystko. Ja się z Wami żegnam. No i na razie. Trzymajcie się. Cześć. Do jutra.